Dokładnie osiemdziesiąt czworo uczniów zostało przyjętych do grona uczniów Szkoły Podstawowej imieniem Jana Trzeciego Sobieskiego w Żelistrzewie. Tak naprawdę jestem tak szczęśliwa, dumna, przepełniona taką pozytywną energią i wiarą w to, że w tych dzieciach to cała siła i nadzieja. Jest to bardzo duża grupa, doskonale już przygotowanych do tego, żeby rozpocząć naukę w szkole i myślę, że tylko jesteśmy skazani na sukces, czyli będziemy rozwijać ich umiejętności i żeby też pogłębiali swoją wiedzę. Tak naprawdę nie może być chyba lepszego święta z okazji Dnia Edukacji Narodowej w połączeniu właśnie z pasowaniem na ucznia klas pierwszych i przyjęciem ich w grono. Także uczniów społeczności szkolnej, także się bardzo cieszę, jestem szczęśliwa razem z moimi pracownikami wszystkimi.
Powiedz mi, jak to być pierwszakiem?
Yy, fajnie, masz dużo lekcji domowych, bo ja lubię odrabiać lekcje.
Lubisz się uczyć? A powiedz mi, czy- jakie, jakie lubisz najbardziej zadania robić? Z czego?
Z matmy.
Szanowne koleżanki, koledzy, w, z okazji święta, jakim jest Dzień Edukacji Narodowej, życzę Wam wszystkim dużo zdrowia, radości, satysfakcji z wykonywanej pracy. Życzę również, żebyście zdobyli uznanie społeczne i żebyście byli docenieni za trud, który wkładacie w codzienną pracę, w nauczanie, wychowywanie, w opiekę dzieci. Ale nie tylko nauczycielom tego życzę, wszystkim pracownikom oświaty. Tak jak wspomniałam już dzisiaj, szkoła by nie istniała, gdyby nie pracownicy ekonomii, czyli finanse, gdyby nie obsługa, po prostu nie bylibyśmy w stanie funkcjonować. I wszystkim pracownikom, którzy mają cokolwiek wspólnego z oświatą, czy to w nadzorze, czy, czy w ogóle w jakiejkolwiek pomocy, dzisiaj składam serdeczne życzenia i podziękowania w imieniu własnym i wszystkich, myślę, pracowników mojej szkoły. A moim pracownikom życzę szczególnie, żeby byli wytrwali, nadal tak pracowici jak są i żeby nigdy nie zabrakło im pomysłów na edukację. Dziękuję bardzo.
Jak było na ślubowaniu?
Fajnie.
Trochę były nerwy, czy nie?
Nie. Fajnie. Fajnie i ciekawie.
Jesteś zadowolona?
Tak. Tak.
Powiedz mi, teraz już jesteś prawdziwym pierwszakiem, prawda?
Tak.
Cieszysz się?
Tak.
Powiedz mi, a jak to było z tym ślubowaniem? Denerwowałaś się czy nie?
Tak się denerwowałam trochę.
A powiedz mi, jadłaś dzisiaj śniadanko czy nie?
Jadłam.
Zjadłaś śniadanko, super. A jak masz na imię?
Małgosia.
Małgosia, powiedz nam, jak to być pierwszakiem?
Bardzo fajnie.
Cieszysz się?
Tak.
Były, był stres, był nerwy?
Nie.
A jak ty masz na imię?
Dagmara.
Powiedz mi, denerwowałaś się troszeczkę?
Nie.
Baczność do hymnu państwowego.